Cześć! Znowu, to znowu ja, znowu nagrywam. Znowu kliknąłem nie tam, gdzie trzeba. Jest super. Mam nową myszkę, bo tamte wyjaśniłem w bonusie, dlaczego jej nie chcę. Ta jest kulkowa. No, może być. Dobra. No to teraz będę robił jeden obraz na odcinek. Kto się cieszy? Czy jedyny mój prawdziwy widz, który mnie już za bardzo nie chce oglądać? Whomst Fortress. Tutaj. Zaraz 11 gwiazd. O, jeszcze jedno. Dobra, super. O, super. Okej. Wybaczcie, że tak mało mówię. Dobra, nie będę rżnął tekstów, ale... Nawet sam nie wiem, dlaczego tak mało mówię. Sprawdzę, czy w tej wersji ten błąd działa. No może nie za bardzo tak w ten sposób. Chyba powinien działać. Ale nie wiem, bo słyszałem, że ta wersja jest trochę odświeżona. Ten sam wieczny problem. O, Bullet Bill, ale się za tobą stęskniłem. W wersji na Nintendo 64 to były Banzai Bille. Nie, to były właśnie Bullet Bille. Tylko że niebieskie i z mordą Banzai Bill. A tutaj to już naprawdę wygląda jak Bullet Bill.
Okej, tutaj powinna być ta gwiazdka. Jeszcze 3. I będę mógł latającą czapkę odblokować. No, tak, wiem, już mogę iść do Bowsera. Z fajną muzyczką. I teraz zauważyliście, mam nowe intro. My new intro. No i dobra, daruję sobie to. Shoot into the wild blue. Aha, okej. Tym razem tutaj pójdę. Spytajcie się dlaczego. Jest na to prosta odpowiedź. Bo trzeba! Dobra. Armata w tej grze działa trochę lepiej. Nie, no ja to chyba już pokazywałem nawet. Dobra, tylko żebym uwalił w tego słupa. No. Ale nie nad słupa. Ech. Liczba kontynuacji w tej grze jest nieograniczona. Bo w tej grze się nie robi nic po kolei. Znaczy, ta gra jest, to jest taka typu... No po prostu masz różne zadania i takie tam. Cała filozofia tych gier.
Nagrywasz?
Okej. I tutaiśmy spadli, ja spadłem, Mario spadł. Nieważne. I gwiazdka. Ale Mario się tak zakręcił, jakby miał atakować w Super Mario Galaxy 2. Bo Mario tak atakuje. Aha. <laughs> Tylko głupio się właśnie trochę atakuje. O, no litości. No dobra.
Ja zrobię te gwiazdki za 100 monet, tak jak Kamilo 2010 ish. Bardzo fajny użytkownik. Ciekawy, czy on jeszcze ma swój kanał, bo próbuję znaleźć i jakoś nie mogę. Nie, nie zajmuję się jeszcze teraz tą gwiazdką. No super. Może jeszcze kilka żyć wygram. Tak, kilka żyć, bardzo dużo żyć, tak naprawdę. Nie, ja nie chcę tej gwiazdki. Jest. Ty, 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 ty. Ale ja już mam dosyć dużo tych monet. I jeszcze dwie gwiazdki. No jakoś idzie, zdecydowanie jakoś idzie. A teraz od kogo zerżnąłem? Od Wirgliusza. O, teraz możecie zauważyć, że te bloczki nie mają twarzy. A trudno się mówi. Dobra, ale pilnujcie, żeby o tego nie zniszczyć. Co ja właśnie zrobiłem? Ja właśnie to zrobiłem, ale... Jest! Udało się. Co ja zrobiłem? Nie działa. Dobra. Nie działa, nie działa jednak. Że o tak pójdę i... Pip, pip, pip. Nie da się biec w tą. Można... Można tylko biec o tak albo o tak. A inaczej to się nie da, niestety.
No, trudno się mówi. Mój głupi emulator. Znaczy... Bug? Bug. Coś mi nie idzie. Let's a go. Czy jakoś tak. A, dobrze, jest red coins. A teraz pójdę sobie na chama. Skarbonkę z Toy Story. Okej. Ja mam taki super sposób na to. Chyba go już pokazywałem. Mam słabą pamięć. Kurczę, ale on się szybko czołga. Grałem sobie tak w Super Mario Star Road i o, ja nie mogę, ale on się szybko czołga. Tak, pobrałem tego haka. Uuu. Dawaj, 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 dawaj. To było genialne. Dobra, ale i tak to szybko skraca. O, a Z, góra i lewo to już mogę. A dlaczego ze spacją nie mogę? Blablabla, powtórka. Okej, spoko.
Spoko. O nie. Wow! Wow! A ta ósemka to, że niby... Co? Nie wiem. Porąbane. A no! Prawda, ten ząb. Nie umiem wymawiać dwuznaka tychy. Tada. Było łatwo? Myślę, że było. O, dostałem jedno życie. Okej. Jeszcze jedna gwiazdka i będzie bonusik. Fall onto the Caged Island. Czyli... Ano! Ta sówka genialna. Ale aż mi się przypomniała... Aż mi się przypomniały te małe odcineczki. O tej sówce fioletowej. Kiedyś były. Przynajmniej teraz nie wiem, że są. Dobra, od razu sobie pójdę do bonusa. I teraz powinno... Tak! Tada. To jest łatwe. Tak jakby... Nie no, na konsolce mi się to udawało.
Aha, już. Dobrze, że tutaj się żyć nie traci. Bo zgubiłem się. Oj, dobra. Najpierw to ja to odblokuję już. I tutaj jest taka bobombka, jakby ktoś potrzebował. O, tutaj są takie te. A i dzięki tej czapce można potrójny skok wykonać w miejscu. No to teraz dednę. No i... Zaraz. Okej. A i w tej wersji można się tak obracać. Skupienie. Widzicie? To jest łatwe. No i okej. Zrobię jeszcze taki mały odcineczek o niedokończonych sprawach. <laughs> O, to jest fajne. Zobaczycie, o co z tym chodzi. Trzeba Mariana użyć jako kuli armatniej. Yahoo! No, ale nie w ten sposób. Oczywiście, że nie w ten sposób. <laughs> Ale to jest fajne. Próbowaliście kiedyś głową w mur uderzyć?
Jest takie powiedzenie, głową muru nie przebijesz. Ta gwiazdka mówi, że to możliwe. Chyba wiecie już, o co chodzi. Powinniście się domyślać. Co nie rzekł to? Nie. Mam nadzieję, że wceluję. Ale gdyby na to grawitacja nie działała, to by było fajnie. Teraz trzeba jakoś o tak. Tak. Zastanawiało mnie zawsze, dlaczego Mario mówi here we go. Czyli zaczynamy. Powinien chyba mówić we finish, a nie here we go. Switch Star of the Fortress. To spoko. Gwiazdka, która... Zaraz. Gdzieś tutaj pisze? Nie. Ja. Dobra. L. Spoko. Biegając to jest łatwe. Ja na jednym emulatorze takim, no to nie wiedziałem, że faktycznie da się biegać w tej grze. Znaczy wiedziałem, że jakoś da się biegać, ale nie wiedziałem jak. I zrobiłem to normalnie chodząc. Chyba mi się nawet za pierwszym razem udało. Na tym emulatorze, który dwukrotnie spowalniał. Oj, ciężko było, ale się udało. Tak, no to tylko już jedno zrobię. Jedną gwiazdkę i kończymy. A, kończymy. Nie no, ja już chyba długo nagrywam trochę. A. O, jeszcze red coins. O, tylko nie to.
Okej. Jest też, tutaj trzeba <clears throat> na górę, na fulla. I trzeba dodatkowe pieniążki zebrać. No. A czego by się innego spodziewać? Naprawdę. Okej. Tutaj jakoś mi coś nie idzie. Poczekajcie. Dawaj, dawaj. A żeby cię. Nie no dobra, z armaty może by ładniej poleciał. Okej. Już prawie było. Dawaj. Jest. Jak widzicie. Łatwe, że aż boli. Dobra, ta gwiazdka już naprawdę kończy. A później zawitam do Bowser in the Darkland. Czy jakoś tak. O, kupa nie zadaje obrażeń. No tak, kupa nie zadaje obrażeń. Kupa. <laughs> Kupa trupa z japońskiego. Jak to powiedział Kubek 310. Kupa. Kupa trupa, bo to się wzięło. Nie z polskiego, bo wiecie, o jaką kupę chodzi, tylko z japońskiego. Jak to powiedział Kubek 310, żeby nie było o prawach autorskich. Że od kogoś zrąbuje. Czy coś. Zrąbuje. No tak mi się powiedziało. Rżnę, o. Że ja od kogoś rżnę.
Okej. Ua. O, nieźle. No, to teraz już same te coś. Ciekawe, czy to da się... Nie, tego się nie da. I teraz czekam. A, i jeszcze Sphinxing Sandland to są takie przeciwniki jak Toxboxy. Toxbox. I Wario może je rozwalić, jeśli pod nimi stanie i skoczy. Dobrze, no to teraz już kończę. I żegnam was wszystkich. Cześć. <clears throat> Cześć.